Witam, tu Tomasz Migdałek z blogu birofile.blogspot.com. Dzisiaj pora na kolejną wideo recenzję. Ostatnio było kilka recenzji pisemnych, teraz pora na kolejną wideo recenzję, a okazja ku temu jest bardzo ważna, ponieważ wczoraj miała miejsce premiera nowego piwa z browaru kontraktowego Birbant. Chłopaki z browaru Birbant parzą swoje piwa w Witnicy, w browarze Witnica w województwie lubuskim, a piwo, które wczoraj miało swoją premierę i które dzisiaj będzie tutaj degustowane i recenzowane, to Citra. Citra IPA dokładnie, single hop. To jest bardzo istotna informacja. Piwo jest chmielone tylko jedną odmianą chmielu, amerykańską Citrą. Jest to kolejne piwo od Birbanta. Tak wygląda kontretykieta. Piwo niefiltrowane, pasteryzowane. Ekstrakt 14,2% BLG, alkohol 5,9%, goryczka IBU 62. W składzie mamy wodę, słody jęczmienny, pszeniczny, mamy też kaszkę kukurydzianą, oczywiście mamy chmiel Citra, drożdże US05, piwo niefiltrowane, a więc z naturalnym osadem. Tak wygląda etykieta, kapsel goły czarny, jeszcze nie ma kapsli jakby tutaj dedykowanych browarowi. Zobaczymy, co browar Birbant przygotował. Otwieramy piwo. Mamy piwo otwarte. No i od razu czujemy to, czego należało się spodziewać, czyli aromatyczna citra. Cytryna, grejpfruty, trochę nut żywicznych. Taki też delikatny zapach owocowych, cytrusowych landrynek. Bardzo przyjemnie. Teraz sobie to piwo przelejemy do szkła.
Na razie tyle. Na razie tyle. Resztę sobie przelejemy później. To, co widać od razu, bardzo ładna piana, naprawdę piękna, zwarta, drobnopęcherzykowa. Bardzo fajnie się prezentuje. Tafla taka, jaka być powinna, kremowa, zwarta. No, piana naprawdę bardzo, bardzo udana. Tak właśnie powinna wyglądać piana w dobrym piwie. Jest naprawdę bardzo, bardzo dobra, kremowa. W aromacie w dalszym ciągu Citra rządzi absolutnie. Żywiczno, ziołowo, cytrusowy zapach, cytryna, grapefruit. I przy tym wszystkim naprawdę pachnie też jak rasowe IPA. Piękny zapach. Teraz pora spróbować. Pierwszy łyk i wasze zdrowie i zdrowie browaru Birbant. Jest naprawdę dobrze. Bardzo pijalne piwo, bardzo orzeźwiające. Mamy goryczkę, taką bardzo, bardzo specyficzną, też typową dla Citry. Nie jest zalegająca, jest krótka, ale na tyle wyrazista, że też przywodzi skojarzenia troszkę z goryczką skórki z cytryny. Myślę, że a propos właśnie nazwy piwa i tego chmielu, jakiego użyto, jest to bardzo, bardzo dobre skojarzenie i bardzo korzystne. Bardzo orzeźwiające piwo. Ma też przyjemną słodową kontrę, taką słodkawą troszkę, właśnie takie przytłumione landrynki gdzieś tam się pojawiają. Bardzo dobrze to równoważy goryczkę. Piwo jest dobrze nagazowane, ale nie jest przegazowane, co jest dobrą też informacją. Nie, naprawdę. Bardzo dobre.
Bardzo dobre. To jest tego typu piwo, które nalane do szklanki czy do kufla będzie bardzo szybko znikać. Jest bardzo pijalne, orzeźwiające. Pijąc, mimo tego, że mamy pełnię smaku, pijąc to piwo mamy wrażenie lekkości, takiej orzeźwiającej lekkości, co nie jest normą w przypadku piw w stylu India Pale Ale, ale tutaj to mamy i właśnie myślę, że ten chmiel, który daje te wszystkie cytrusowe nuty w połączeniu z tą taką słodkawą bazą, można powiedzieć zaprawioną tym aromatem cytrusowym, aromatem citry, to jest świetna mieszanka, naprawdę bardzo dobrze to wszystko smakuje, bardzo dobrze pachnie. Przelejemy sobie tutaj więcej tego piwa. Ono naprawdę jest szalenie apetyczne i zobaczcie tę pianę. Zobaczcie tę pianę, jest naprawdę znakomita. <clears throat> Tego aż tak dobrze tutaj na tej kamerze nie widać, ale naprawdę piana jest świetna, taka błyszcząca, perlista, kremowa. Widać, że użyto naprawdę składników wysokiej jakości, które nam tutaj dały tak dobrą pianę. Jeszcze o tej goryczce. Ona zostaje, tak tutaj ją czujemy. Można by powiedzieć, że jest trochę jednak zalegająca, ale jest to takie bardzo przyjemne zaleganie. Absolutnie nie ma w tej goryczce nic nieprzyjemnego. Naprawdę bardzo dobre piwo. Orzeźwiające. Jest w tym piwie słodycz, jest w tym piwie goryczka, jest znakomity cytrusowy aromat. Są też nuty żywiczne i ziołowe. W szczególności jak sobie to piwo powąchamy ze szklanki. No, naprawdę świetne. Świetne piwo single hop. Kolejna ciekawa pozycja z browaru Birbant. Tak wygląda raz jeszcze etykieta. Mamy też motyw cytryny, który tutaj jest widoczny. Taka ćwiartka cytryny. Ona jest jak najbardziej adekwatna, bo rzeczywiście cytrusów w tym piwie mamy dużo. Zdecydowanie polecam, bardzo udana premiera.
Po każdym kolejnym łyku mamy ochotę na następny. Szalenie pijalne piwo. Bardzo sesyjne. Myślę, że też byłoby bardzo dobrą propozycją na lato, mimo stosunkowo wysokiego woltażu, prawie 6%, ale absolutnie tutaj to nie przeszkadza. Piwo jest orzeźwiające, rześkie, dobrze gasi pragnienie. Ta goryczka, nie, naprawdę. Jestem pod dużym wrażeniem. Cieszę się też bardzo, że właśnie w browarze Witnica za sprawą Birbanta teraz te takie piwa, tej klasy piwa powstają. Myślę, że może to też być oznaka lepszych czasów i taki przejaw lepszych czasów dla browaru Witnicy, który nie wszędzie i nie zawsze ma dobrą prasę, ale ma też się pojawić piwo typu India Pale Ale właśnie z Witnicy już pod tą marką, także możliwe, że te związki z kontraktowcem, z browarem kontraktowym pomogą Witnicy, tak jak pomogły Gościszewu relacje z Ale Browarem, a browarowi na Jurze pomogły relacje z Pintą. Mam nadzieję, że w przypadku Witnicy będzie tak samo. Piwo Birbant Citra IPA Single Hop, znakomite piwo. Nie powiedziałem o kolorze, a jeszcze warto wspomnieć. Piwo mętne, taka barwa pomarańczowa. Bardzo dobrze to wygląda. Tu mamy jeszcze resztkę. Mamy też osad drożdżowy na dnie, więc teraz już wiemy, jak piwo smakuje bez tego osadu z dna, więc możemy je sobie bez tutaj już żadnych obaw przelać, żeby wszystko, co w butelce browar Birbant zawarł, znalazło się u nas w szkle. Teraz już mamy całe piwo przelane do szklanki. Raz jeszcze z dużą przyjemnością zanurzam nos w szkle. Zapach jest naprawdę znakomity. Piwo pięknie zmętnione, łączy słodową pełnię ze wspaniałym owocowo-ziołowo-żywicznym aromatem i tymi cytrusowymi nutami.
Rewelacja. Rewelacja. Jedno z lepszych piw, jakie piłem w tym roku. Polecam browar Birbant, polecam Citra IPA. Szukajcie jej w sklepach specjalistycznych. Nie wiem, czy będzie lana w kegi, ale myślę, że w pubie też by smakowała z beczki bardzo dobrze. Bardzo dobre piwo. Dzięki wielkie za uwagę, za to, że byliście ze mną w tej kolejnej recenzji. Zachęcam Was do subskrybowania kanału na YouTubie, zachęcam do zaglądania na bloga, do komentowania i na kanale pod filmami, i pod wpisami na blogu. Zachęcam również do lajkowania fanpage'a facebookowego, do polecania go znajomym. Przycisk subskrypcji YouTube'a i odnośnik do fanpage'a znajduje się na blogu po prawej stronie. Co mogę powiedzieć? Z tak dobrym piwem w szklance mogę Wam życzyć jedynie równie dobrego piwa w Waszych szklankach, w Waszych kuflach. Pijcie dobre piwo, czytajcie, oglądajcie i słuchajcie bloga birofile.blogspot.com. Dziękuję serdecznie za uwagę. Tomasz Migdałek. Do zobaczenia, do usłyszenia. Raz jeszcze Wasze zdrowie. Świetne piwo, naprawdę. Bardzo dobre. Do zobaczenia, cześć.